Wciągnął fok.
Częścią pleców? Drętwienie i nadwrażliwość w stopach i dłoniach. Przyczyną może być stan obwodowego układu nerwowego. Mielogard. Formuła z nukleotydami, cytydyną i urydyną. Dodatek witamin B1 i B3 wspomaga funkcję układu nerwowego. Mielogard. 9 składników w jednej kapsułce dziennie.
Andrzej gotowy?
Chyba nie pojedzie. Znowu boli go bark.
Niby coś brałem, ale zwykłe tabletki nie pomogą. Lepiej weź Opokan. Opokan to lek polecany w bólach kostno-stawowych, a także mięśni czy reumatycznych. Zawsze mi pomaga, a jedna tabletka działa nawet do 24 godzin.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Po Opokanie jestem zdrów jak ryba.
Opokan. Bez bólu przez całą dobę.
Cierpisz na hemoroidy? Sięgnij po Hemorol. Sprawdzony lek, który pomógł już milionom Polaków.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Hemorol. Sprawdzony lek na hemoroidy.
Nie denerwuj się, mamo. Weź Valerin Max. Lot szybko minie.
Daj spokój. On to zaraz posprząta. A ty weź Valerin. Spokojnie, weź Valerin Max, a ja pomogę ci przez to przejść. Nie denerwuj się, tutaj może pomóc tylko Valerin.
Valerin Max to lek ziołowy w wysokiej dawce, a do tego nie uzależnia. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Valerin. Zdrowa dawka spokoju.
Dobra zupa to podstawa. Świetna na rozgrzanie i zainspirowanie. Przygotuj ją po swojemu. Dodawaj, dosmaczaj, odkrywaj. Krupnik, żurek, grzybowa, jarzynowa. Winiary. Dobra zupa to podstawa.
Masz ochotę na prawdziwą czarną herbatę z dalekiego Cejlonu? Spróbuj harmonijną kompozycję czarnej herbaty Big Active Ceylon. Poczuj głęboki smak i aromat ukryty w każdej torebce. Big Active Ceylon. Idealne uzupełnienie dobrych chwil.
Szczęśliwego nowego roku życzy Jysk! Z tej okazji krzesło za 120 zł lub poduszka za 70 zł albo poduszka ozdobna za 17,50. I pamiętaj, że oferujemy 30-dniową gwarancję ceny. Jysk!
Scandinavian Sleeping and Living.
O, pyszne! Ale będzie ciężko na żołądku. Wygląda wspaniale. No tak. Gazy. Torcik. Rewelacja. Ale wiadomo, przytyję.
Dlatego sięgnij po Trawisto Slim. Dzięki zawartym składnikom wspomaga prawidłowe trawienie, a do tego wspiera redukcję masy ciała i utrzymanie smukłej sylwetki.
Dzięki Trawisto Slim nie muszę sobie niczego odmawiać.
Trawisto Slim. Trawisz to i dbasz o linię.
Graj razem z Biedronką i Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. Tylko w Biedronce. Po raz kolejny kupisz kultową zimową czapkę, która pomaga. Cały przychód z jej sprzedaży wesprze 32. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Bo pomaganie jest naturalne jak oddychanie. Biedronka.
Osobom, które powinny dbać o wątrobę, zawsze polecam Proliver, który zawiera składniki wspierające właściwą pracę wątroby. Często jednak, ze względu na dietę, wiek czy masę ciała, zwracam uwagę również na poziom cukru we krwi. Wtedy proponuję nowość – Proliver Diabeto. Proliver Diabeto też dba o wątrobę, a dodatkowo zawiera wysoką dawkę morwy białej, która przyczynia się do utrzymania prawidłowego poziomu cukru. Stosując Proliver Diabeto osiągamy obie te ważne korzyści.
Proliver Diabeto, zdrowa wątroba i prawidłowy poziom cukru.